No, no to jesteśmy, kolejny odcinek, zagrajmy w Alien Shoter dwa. Znajdź generała Bakera. Baker. Znajdźmy piekarza. Tum, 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 tum. O, jakie...
About time you showed up. My boys are in trouble in the base quarters.
W samą porę się pojawiłeś. Moi chłopcy mają kłopoty w pomieszczeniach bazy, znajdź tam to co.
Get down there and do what you can to extract them.
Fajnie, dobra.
Take this access card. It'll get you into the arsenal.
Fajnie. Idziemy do arsenału.
If you need more weapons, use the T L S computer to buy anything you want.
Nie, ja najpierw idę tutaj.
But for Christ's sake, get what you need quickly and don't window shop.
Sorry. Kocham przeszukiwać półki.
The base quarters are down the corridor on the left side.
Tak. Mam stąd w tej w grze mam problem chyba z dźwiękiem. Oh yeah. Oh yeah. Więc sobie tu sprzedać. Jakieś pistolety. A co z shotgunami? Kupimy sobie Winchestera? Co to jest? Nie. To nie jest Winchester, ale kupujemy to. Oh yeah. Sprzedajemy. Sprzedaj. Sprzedaj. Pistolet. Sprzedaj. Sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Okej. Pancerze. Weźmy sobie, może kupimy pancerz ten. Kup. A z chipów nic nie możemy kupić. Tutaj będzie latarka. Latarka X dwa. Kup. A to co to jest? Latarka kieszonkowa, to sprzedaj. No i to chyba będzie na tyle. Okej. Oh yeah. Teraz jesteśmy kozacy. Więc idziemy tutaj. Może czekajcie, przyciszę sobie słuchawki. Yy, słuchawek nie powiem wam, jaki używam. Albo dobra, powiem. Fatality, coś tam, coś tam, creative. Yy, kupię mi w, kom- w komputerniku, nie będę wchodził w szczegóły. Nie da się. Uuu, jakie to jest straszne. Eee, come to papa, baby. Yeah. Mam nowy shotgun i co teraz? Hmm? Uhaha, jakie słabiaki. Mogłem nie kupować tego shotguna, jestem za dobry. Oh yeah. Nowy poziom. Ej, to są poziomy w ogóle, ja. Powiem tak. Okej, ciśniemy dalej.
Come in, base! Get us the hell out of here, now!
Dobra, dodamy sobie w kolejny poziom. Tam, tam, tam. Dobra, już shotguna nie będziemy dodawać, spróbujemy w minigunki. O, tylko punkty mam. Dodajemy wszystko.
Die, you bastards, die!
Okej. Zdychać bydlaki, dokładnie. No. Die bastards, czy jak tam, nie. No nie, więcej ich matka nie miała. Ej, tam jest jakiś sekret.
Bo ja mam tą zdolność odnajdywania sekretów. Może mi pomożecie w komentarzach. Heh. Dobra, ciśniemy. No, przeładuj żeż to. A, jak on wolno to przeładowuje. Okej.
Access denied.
A, trzeba znaleźć.
Personal access card required.
Dobra, znajdziemy. Znajdziemy kartę dostępu. Okej, idziemy dalej. Co to jest? <gasps> Jakieś bomby. A, trzeba to omijać. Ha, oni siebie sami też rzucą. Kurde. Gincie. Gin, gin, gin. Gin, gin. Kurczę. Teraz tę grę mam jak komentować, nie to co w League of Legends. O, minąłem. O, dajesz. Dajesz. Czekaj, weźmiemy go w nauk pro... Ej, co on robi? Ej, szukasz mizerii? Tutaj, tutaj, o. Jaki hazardzista, trzeba go zabić. Hech. I tak właśnie wywołałem aferę hazardową. <laughs> Nie no, nie będę wnikał w politykę. Wow, za młody jestem jeszcze na to. A tu co? S M G, jak ja kocham te bronie. S M G Rules. O kurde. Wow. Fajne. Ale chyba mi się wydaje, że shotgun lepszy. Ale to fajniejsze. Nie no, co ty. Wolę shotguny. Hasta la vista, baby. Jednak shotguny. Wow, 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 wow. Ej, ej, ej. Tak się nie bawię. Ej, spokojnie, to jest tylko średni poziom trudności. Awansowałem. Dobra, ja stąd uciekam. Żeby z jednej strony mi tylko szli. A? Wreszcie pomyślałem! Tak jest! Gińcie! Gryź ziemię! Czy nie ziemię, tylko odnóża swoich kolegów. I... O! Aha, tak działa to odnajdywanie kryjówek. Fajnie. E, chłopaki, czekajcie, dodam sobie tylko. Hmm, dodam sobie tylko zobacz. Szybkość. Będzie szybszy. Ale się przyda. No, wiele szybciej, szybszy nie jest, ale okej. No i co teraz? Co teraz? Co teraz? Dziś serwujemy danie ołów z... A!
Dziś serwujemy danie y, mizeria z ołowiem. Oh yeah! Ukryte miejsce także ją. O, tutaj doktor House mieszkał. Już widać. Albo Mundo. Lepiej. Dexter może? Dobra, nieważne. Uciekamy. Straszne miejsce. Idziemy. Tu, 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 tu. O kurde. Ale, ale to był surprise. Hmm, nie wiem, gdzie idę, ale idę. O, jakiś gościu.
Gosh, it's good to see another human being.
Bill Gates? Nie, jakiś gościu.
I thought nobody would find me in here.
Aha, nie ma okularów, nie on.
Forget the keypad.
Tam trzeba iść.
Things have somehow shorted the system. Find the transformer area behind the dining room.
Tam jest święty Graal. Nie, tam jest... Nie, tam po prostu jest więcej ogórków.
Flip the main switch to restore power in this sector.
Tak, taka fabuła jest tej gry, przemyślana przeze mnie. Mm, jesteśmy gościem. Jesteśmy w świecie, w którym panowali świat przez obcych. I goście próbuje uratować ziemię, zabijając obcych i zrobić z nich mizerię. I uratować y, super restaurację jakiegoś tam francuskiego gościa. I tylko to jest lekarstwem na raka i może uratować cały świat. O nie, nienawidzę tych gnojków.
The door's unlocked. Everybody inside!
Nie lubię tych gnojków. Aaaa! On jest najgorsze. Nienawidzę w ogóle takich małych, których jest dużo i wybuchają. Nie wiem czemu. Dlaczego głosu nie ma? Co jest? Lols. Nie wiem czemu nie ma głosu. To jest takie miodne i one wybuchają, ja tak się nie bawię. Nie ma takiego, nie ma takiego bicia, prawie to powiedziałem. Nie, ja tak się nie bawię, ej. O, o, co to było? Wow, shit. God damn it. Oj. A, gincie, a. Oh yeah. Nie, oni wybuchają. No dlaczego głosu nie ma? Ej, co one takie małe są? Gówienka takie. Dobra, idziemy dalej. Die, bastards! Aaaa. No, ej, kurde, to się... Hm, ostatnio na klawiaturę wylałem, nową klawiaturę, wylałem całą herbatę i działa, nie? Super klawiatura po prostu. Za siedem dych! Ciśnie. O, oh no, ile życia mi to zjechało. Uciekamy. Ja chcę apteczkę. Ukryte miejsce? No, takich ukrytych miejsc ja nie chcę raczej widzieć. O, co to są? Jakieś... Nie wiem, jakieś glizdy.
Ale wiem, że są słabe. Ło, prawie... Dobra, trzeba to niszczyć teraz. O, i dostał nawet. Ładnie. Ło, tego jest więcej dziadostwa. O, uleczyłem się. Ło, ło, ło. Ej, to ta umiejętność... O, fajne. Fajne. A co to jest? Co to jest? Uzi! Nie, to nie jest Uzi. Czekajcie. To jest mój ekwipunek. A nie, to jest Uzi. Ale chyba słabszy jest od tamtego. Dobra, ciśniemy dalej. Yeah. Nie, nie będę się go śpiewał. Dobra. Ło! Ale jaja. <laughs> Dobra, bierzemy shotguna dalej. Ło, jakie dziwne, straszne dźwięki.
The base watchers scarce. Get the hell out!
No, zbieramy się dalej, dalej! Space Marines! Prawie.
Keep it together, damn it! Hold your ground!
Ło, cholera! Osłaniać się. Osłaniamy... Yy, Tuska. Nie. Yy, osłaniamy... Nie wiem kogo.
Nicholas has to get back alive! Form around him and keep these bloody things back!
Aaaa. Ale ta gra jest trudna. Chodzę i napieprzam się.
There's too many!
Kolejny poziom! Tan, ta, ta, ta. Dobra, dodajemy w, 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 w. Co to jest? Chcemy, nie chcemy mieć małpoluda. Nie ma za dużo! To jest wojna! Tam, tak. No i nie słychać, jak oni strzelają, bez, bez sensu. A, to jest jakiś Nikolas. A, nie pozwolę wam stąd wyjść. Okej. Okay. Jest, przeżyliśmy.
Move it!
Wii!
Let's roll! Move, move, move!
Ale jesteście szybcy. Jezus.
I'll try to open it.
Okej. O! O, jakiś gościowie. Predatorzy. Hasta la vista. No dlaczego ja to mówię cały czas? Znaczy nie cały czas. Otwieraj! Oj, dlaczego ja mu nad głową strzelam? Tu, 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 tu. Biegniemy. Tu, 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 tu. O, jest.
Oh, oh my God! We're picking up a big-ass push on the scope! There's too many of these damn things to count!
Fajnie. Czym więcej, tym lepiej, nie? No otwieraj. O, shit. O! To wy się tam bijcie, a ja sobie wezmę tutaj. Okej, dobra, wracam do gry i co? Ta, to ja rozpieprzę ich tutaj, a wy tam. Współpracujcie, to przetrwacie. Tam, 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 tam.
Mogę wziąć na poziom trudny, chyba to zmienię. A, oni są szybcy. Ło, co to było? Nie zabierzecie Nicholasa żadnego. A, jest mi pancerz rozwalony, na który zbierałem trochę kasy. Ej, bez przesady, no. Ej, zaraz się w ogóle w piętnaście minut prze, przetegotuję. A ja chcę to na YouTube'a wrzucić w jednej części. Ja tak nie pozwolę, ej. O, jest. No, dajcie życie. No, dajcie życie. No, dali.
This sector is clear. Let's go!
Ej, czekaj, ja sobie wezmę tutaj amunicję, nie? No i nagle się zaświeciło światło, jakie jajca, nie? Co to jest? Co to jest? Jakiś chip. Fajnie. Chip. Chip. Chipy. No i nie słychać, jak strzelają.
Good to see you alive.
O, to teraz.
Let's get the hell out of here.
O, jakaś babka fajna. Lubię ją. Oh shit.
Stay where you are.
God damn it.
Nicholas, check the security system.
O, Nikola sprawdzi system bezpieczeństwa i umrze, jak znam takie gry.
Okay.
Ho! Się nie zesraj. <laughs> Znaczy już to pewnie zrobiłeś. Cicho, popilnuję go.
Crap. Someone's blocked the sector controls and is operating the system remotely. I need a little time to block the signal.
Wow.
Wait here.
A dlaczego oni się nie pójdą tutaj i nie będą się osłaniać z jednej strony, tylko stoją na środku i z wszystkich stron się osłaniają, bez sensu. Wow, jakie behemoty to są. O, ej, pomyśleli, widzicie? Oślaj, ja biorę największego. E, behemoty. Nie, to, to są behemoty. To są myszo, wężo, szczurę. Kurde, ten jest największy. O, za Narnię! Za mizerię! Yy, za... Za... Za nie wiem, za co. O, napiję się herbaty. Chociaż nie mam ochoty. Nie ma tak jak herbatka. O, o, cicho. Poziom! Najemnik dalej? No, jakie chamstwo. Dalej najemnika mam. Dobra, ciśniemy to. E, to też nieźle. Nie, to ty lepsza shotgun.
Almost there.
No jeszcze chwila, ja szybciej potrzebuję. Ja tutaj teraz nie zmieści mi się piętnastominutowy, a ty jeszcze chwila. Nie, ty tu jesteś najważniejszy, chłopie.
Die, bastards! A, Jezus!
Great.
A, co ja zrobiłem? O, już, fajnie, idziemy. Nara. Nara. To my idziemy teraz na herbatkę. Do babci. Oh yeah. Skończyła się misja, więc dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, żółty magiczny guziczek. Hej.